Muszę zamknąć okno. Pewnie sobie myślą, że mówię sama do siebie. Dzień dobry. Hejka kochani, witam Was na moim kanale. To moja wishlista na jesień dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli rzeczy, które chcę kupić. Część będzie czysto praktycznych, żeby zbudować jakieś stylówki i część takich moich po prostu marzeń, które chcę mieć w swojej szafie od dłuższego czasu. Zaczynamy! Co ja mówiłam? Zaczynamy od okryć wierzchnych, z tego względu, że jest to podstawa, jeśli chodzi o jesień. Ja taką podstawę w swojej szafie już mam. Jest to klasyczny beżowy trencz, czyli coś, co nam się w szafie przyda na jesień. Ale zamarzyły mi się jeszcze dwie rzeczy. Ramoneska typu taka a la bomberka, ale bez mocnego ściągacza, bo to mi się nie podoba, jak to jest takie na bombkę zrobione. I drugie to jest taki płaszczo-marynarka. Nie jestem jeszcze przekonana co do kolorów. Jedno na pewno będzie szare, taki ciemny szary, a drugie będzie brązowe, taki kolor taupe. Raczej skóra będzie brązowa, z tego względu, że chcę mieć jakąś alternatywę dla czarnej ramoneski, której raczej już nie będę nosiła tej jesieni. A marynarko płaszcz raczej sobie kupię taki ciemno szary, stalowy, z tego względu, że mam szare spodnie i po prostu to będzie wyglądało jak taki komplecik. Muszę to mieć. Następnie przechodzimy do butów. I, e, w zeszłym sezonie te buty mi się podobały, ale stwierdziłam, że nie są do końca dla mnie, że nie będę miała z czym je łączyć, ale no moja miłość do tych butów jest niezmienna. Chodzi mi o kowbojki i może bym je kupiła też w takim kolorze taupe i bym nosiła razem z tą skórzaną bomberką. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu koniecznie. Kolejne buty, które by mi się przydały w mojej szafie i idealnie by pasowały do tej płaszczo-marynarki, nie wiem jak to nazwać, do jakiejś sukienki albo krótszych spodenek, takie buty a la kalosze, takie wiecie, przed kolanko. E, niekoniecznie hunterki, bo one potrafią swoje kosztować, e, chyba że wyrwę jakieś w prajsie. Marzą mi się one w kolorze bordowym, ale chyba z czysto takich, e, praktycznych, e, powodów wzięłabym czarne albo grafitowe. I trzecie, już ostatnie buty, są to balerinki na paseczek. Coś w takim stylu, jak pokazywałam Wam w ostatnim odcinku, e, te bordowe. Jeśli ktoś nie oglądał, to koniecznie sobie wbijajcie, tu dam Wam linka. Też chyba takie brązowe, taupe. Chciałam sobie kupić takie, ale szare, ale w żadnym sklepie nie ma szarych baletek na pasek, takich klasycznych, takich w takim kroju jak ja chcę, w takim kształcie. Jeśli gdzieś widziałyście, to koniecznie dajcie mi znać. Dzianinowe spodnie, w nawiasie napisałam komfortowe, idealne na dom i miasto. Nie wiem, co ja miałam na myśli. Mam bardzo mało spodni w szafie i jest to fakt, ponieważ znalazłam idealnie skrojone na mnie dżinsy i mam je jedne w szafie i drugie takie materiałowe szare spodnie. I przydałyby mi się jakieś brązowe na pewno. Więc możliwe, że pójdę w beż i nie będzie to jeans, tylko właśnie takie luźne, lejące się spodnie.
Swoją drogą, patrzcie, jaką mam piękną filiżankę. Kupiłam jej w Pradze, jak byłam, i stwierdziłam, że to będzie moja nowa tradycja, że w każdym miejscu, w którym będę, będę sobie kupować filiżankę, ponieważ kocham kawę, kocham, uwielbiam ją. Ach, powiedzcie mi, czy to jest oznaka już starości. Spódnica midi. Ja ostatnio zaczęłam chodzić częściej w sukienkach, w spódniczkach i też przydałaby mi się taka na jesień. Chyba będę celować w taupę albo beżowy, coś takiego. Ja to będę dzisiaj te kolory powtarzała wielokrotnie z tego względu, że jeśli chodzi o moją szafę jesienną, chciałabym, żeby podstawą był beż, taupę oraz taki szary stalowy i to by była moja taka baza kolorystyczna. I taki akcent, który bym chciała wprowadzić kolorystyczny, to będzie bordowy szalik X X L, taki wielki szal. Ja uwielbiam szale. Jeśli chodzi o szaliki, to ja lubię sobie, wiecie, mieć płaszcz taki do ziemi i taki szalik tylko przez szyję przewieszone, że on mi jest aż po kolana. To lubię to, uwielbiam. Czuję się wtedy tak mega wygodnie. Albo zawijam to w taki sposób, że służy mi to jako chustka na głowę i zarówno szalik. I to jest bardzo przydatne, bo nad morzem tutaj zawsze wieje. Zawsze. Nawet w lato. Torebki. To jest coś, co uwielbiam. Jak mogliście już zauważyć. Pierwsza torebka, która nie wiem, do czego będzie mi pasować, ale mi się taka marzy, jest to śliwkowa torba. Ja nawet nie wiedziałam, że ja ją chcę, ale zauważyłam jedną dziewczynę na przystanku i miała taką, nie wiem, czy to jest dalej bagietka, ale w kształcie bagietki, taka duża śliwkowa torba. Boże, coś pięknego. Ja wiem, żebym nie miała takich butów nawet to założyć, ale no to było prześliczne i mi się taka marzy. Raczej sama sobie nie kupię, może ktoś mi to kiedyś sprezentuje.
Jak to wysłać do mojego faceta, nie wysyłając mu tego? Udostępnij mu to.
A druga torba, taka bardziej praktyczna na co dzień, czyli e, brązowa, taka duża torba, nie wiem, czy to się szoperka nazywa, e, ale taka wielka, typowo do pracy, żeby się zmieściły wszystkie potrzebne rzeczy, jakieś kosmetyki, e, pudełka z jedzeniem, e, taka czysto praktyczna torba do wszystkiego. Swetry. Tak jak wspomniałam, wymieniałam praktycznie całą moją szafę w analizie kolorystycznej, ponieważ ja bardzo dużo miałam jaskrawych rzeczy i ja nie mam żadnego swetra w stonowanym kolorze. Ja mam same żarówy. Taki jaskrawy zielony i jaskrawy różowy. Swoją drogą będzie to teraz modne w, na jesień, ale niekoniecznie te kolory do mnie pasują. No chyba że jestem full make-up, no to, to jakoś wyglądam, nie wyglądam aż tak blado. Ale na pewno będę chciała sobie kupić e, swetry w tych kolorach, czyli bordowy, beż raczej nie, nie lubię raczej beżu na dużej powierzchni, taki taupe, zgaszona czekoladka, no i może jakaś złamana biel, w sensie jakaś wanilia, żeby nie był to czysty biały, bo też średnio w nim wyglądam. Kochani, to nie jest typowy wishlist, ponieważ do naszego wishlistu dodajemy jeszcze rzeczy do domu, które robią klimat, czyli nie wyobrażam sobie jesieni Bez świeczki o zapachu cynamonu. Jesień bez świeczki o zapachu cynamonu jest grzechem. Pamiętajcie to. Kubek jesienny. Ja nie wiem, jak to się stało, ale ja w swojej kolekcji kubków nie mam żadnego jesiennego kubka. Czas to zmienić, ewidentnie. Czy wy też tak macie, że na przykład kawa albo herbata z brzydkiego kubka wam nie smakuje? Ja jestem wzrokowcem. Ja do pełni szczęścia potrzebuję ładnego kubka. Bardzo ważne, zestaw Lego. Musi być to zestaw, który będzie mi umilał deszczowe wieczory, gdzie najchętniej bym się zaszyła w domu, wpuściła jakiś jazz. Tak, zaczęłam słuchać jazzu. Robię się stara, ok? Jestem trzydziestoletnią nastolatką. Ustalmy to w ten sposób. Idealnie w klimat jesieni pasuje mi Harry Potter i znalazłam zestaw, który świetnie będzie pasował, czyli ekspres do Hogwartu. Zobaczcie sami. Czujecie ten klimat? Dobry kryminał. Ja w jesień uwielbiam siedzieć pod kocem przy herbacie i przeczytać sobie książkę. Ja mogę nie czytać w lato, ja mogę nie czytać we wiosnę, ale jesień, zima to jest pora, gdzie wracam do książek i sobie czytam i najlepiej właśnie, żeby to był jakiś kryminał. No i to była moja wishlista, czyli rzeczy, które chcę mieć i które totalnie mi zbudują vibe jesieni. Ja muszę się przyznać bez bicia, że jestem typową jesieniarą i osobą, która poleci po pumpkin spice latte, jak tylko wejdzie w Starbucksie. Yes, it's me. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście ze mną do końca. W związku z tym, że bardzo lubię jesienną porę roku, na pewno jeszcze pojawi się jakiś film na kanale związanym z jesienią. Możliwe, że to będzie jesienne ustrajanie mieszkania. Jeśli nie subskrybujesz tego kanału, zostaw koniecznie suba, daj łapkę w górę, udostępnij i heju, do za dwa tygodnie.